Witam bardzo serdecznie. Kolejny odcinek tupot małych stóp Minecrafta. Z tej strony Miki, witam bardzo serdecznie. Pewnie się zastanawiacie, czemu jest dzień i czemu tak. Otóż w nocy, no pamiętacie, komplikacje małe. Wziąłem sobie... <clears throat> Ostrzygłem jedną owcę, zrobiłem łóżko i zakopałem się tam oto w ziemi. Do creeper mi przed chwilą tam wybuchł, trochę źle. Jestem głodny. Przy okazji trochę dynie zebrałem, które tam leżały. Ja potrzebuję mięsa. To chyba rekiny. Cholera. Potrzebuję mięsa. Dobra, na chama. Szybko, szybko, szybko. Płyń, dasz radę, Miki? Dajesz mięso? Ty nic nie dajesz. Dobra. <laughs> Trochę to było złe. O, jelonki dają mięso. Ale naprawdę zastanawiał mnie ta wielki zamek. To jest chyba z Gpacka Better Dungeons. To jest ciekawe, naprawdę. Jeśli to jest dungeon, no to ja dziękuję bardzo, co ja tam spotkam. Tam obok jest jeszcze jeden. Na razie to tak delikatne okrążę. Pójdę po te jelonki, bo jestem głodny. Mogłem wziąć jedno wiadereczko lawy. Sobie wziął tam. Na razie idę. Na chama troszeczkę. Ach, udało się. Dzięki, że mnie dopikujecie. <laughs> Wy brutale. No już widzicie, no ja chciał na mnie. Idzie na mnie szkielet. No i mi główienko zrobisz. Sześć ty gnoju! Jaki? Widzieliście to? Ja nie mogę w siebie. Taki idiota ze mnie. Mądrala się zaraz stąd. Gnojec jeden. Nagrałem tak na spontana troszeczkę. Wracam po moje itemy. O, tam jest lawa. Lawa w lesie to zły znak. Coś się stanie. Potrzebuję trochę dirta. Dirt. Derp. Tak. Żeby się tam trochę okopać. Żeby mnie nie było. Ten gnojec.
Okej, no został mi jeden dirt. Dirt. No, to, tak. Tam jest wełna kolorowa, zakładam, że tam też jest ten dungeon. O cholera, tam tego będzie najtrudniej. Ech, dobra. Spadło coś? Nie, raczej nic nie spadło, są moje itemki. No nie, nie, nic nie spadło. Problem w tym, że tam jest połowa moich itemów. Ty gnojcu. Głównie kill-off. Żelazną zbroję sobie zrobił, myślę, że jest fajny. Muszę teraz kopać szybko. Dobra. Mamy już troszeczkę swojego dłuta. Zrobimy sobie od razu żelazną zbroję najlepiej. Mam dużo żelaza. Zrobię tego samego. Zrobię patyczki jeszcze. Żeby tego mieczyk. I to chyba wszystko. Jeszcze najwyżej z pochodnie mogę. O, pyk. A, od razu bardziej męsko. A teraz jestem git. Dobra. Mahama! Szajs! Gdzie jest spawner? Szajs! To jest pełno złotej die. Tak. Tu głodnieje. Dobra, próbuję iść na górę. Dobra, próbujemy. Wiecie co? Mam pomysł. Ciekawe, czy to działa ten mod. Nie czytałem, nie doczytałem, cholera. To jest potrzebne. W klinczu nie chcę, chcę żelazo. Dobra, idziemy. Łucznik. Szajs! Spadać! Sio! Sio. Wydalaj.
Dalej. Jeszcze łucznik się dołączył. Fuck! Ty skur... Źle zrobiłem, że zanżona wziąłem tak. O, ja tam te skrzynie schowam itemy. Jeszcze to jest tylko, że żelaznej zbroi mnie gnojek ściągnął. Nie mam mięsa, kurde. Najgorsze jest to właśnie, że nie mam mięsa. Fuck. Tiger. Ja nie lubię tiger. Znaczy, tygrysy są słodkie i tego, ale... Spiecznik. Kurde, tam jest jeszcze zamek. Oni chyba toczą bitwy. Fuck. Gnoje. Gnojek. Gnoje! Nie, dobra, czekajcie. Ponieważ ten odcinek już długo trwa, no to pożegnam się z wami tak na spontanie. Wiem, że i tak oni mnie zabiją. Mówił do was miki1934ify. Do zobaczenia teraz, żebyście lubicie, jak ja umieram. Sam go zdobędę poza odcinkiem. Najwyżej jak coś fajnego się będzie, to zawołam. Siema.